W tym odcinku. Dziewczyny, nie możecie po prostu zniknąć?
Potrzebny.
Ale mamo, no co zniknąć przecież...
Mamo!
To jest...
Jakbyśmy były niewidzialne i niesłyszalne. Czekaj, jeszcze raz sprawdzę.
Będziemy robić imprezę do 24! Ale sprężysta.
Mamo, Hania mi zabrała takiego gniotka.
<laughs> Bardzo dobry żart. Ja ci zabrałam, żebym ja niby go potrzebowała. Ta akurat.
No, potrzebowałaś, bo chciałaś mi dać jakby karę.
Dziewczyny.
Zawsze wylazła na twoje
Dobra, stop, stop. Dziewczyny, ja mam służbowe sprawy, mam dużo rzeczy, mam pracę zdalną. Ja nie będę wysłuchiwała jakichś awantur o gniotkach. Macie się same dogadać. Cisza! Cisza! Ja potrzebuję spokoju, rozumiecie? Ja muszę pracować.
Ale mamo, ten gniotek nie jest
Ale mamo, ona jest dla mnie...
Dziewczyny, nie możecie po prostu zniknąć?
potrzebny.
Ale mamo, no co zniknąć?
Mamo!
Przecież to jest ważna sprawa, dlatego że ona jest dla mnie mega chamska. I jeszcze co, ja mam jej później pomagać?
Ta, ja dla ciebie jestem chamska! Ja dla ciebie jestem chamska!
Tak, tak.
Ta, niby co ja zrobiłam?
Później mam jej pomagać.
Co?
Mamo, nie udawaj, że nas nie słyszysz. To naprawdę jest ważna sprawa. Ona jest mega wredna.
Właśnie.
Mamo.
Mamo?
Mamo.
Mamo!
No mamo, naprawdę musisz nas wysłuchać, albo po prostu powiedz, żebyśmy sobie poszły. No mamo, powiedz coś.
Mamo!
Mamo! Mamo!
Mamo!
Mamo!
Mamo!
Ej, ona chyba naprawdę nas nie słyszy. Mamo?
Mamo!
Mamo? No chwila, musimy to sprawdzić. Ej, oszalałaś?
No, ale mama się tym nie przejęła. Jakbyśmy były niewidzialne i niesłyszalne. Czekaj, jeszcze raz sprawdzę.
Przestań krzyczeć! Ja ciebie niestety słyszę i widzę. Uszy bolą od tego. Ale mama chyba nas nie widzi ani nie słyszy. Raczej jakbyś się tak wydarła, to by już dawno zareagowała i kazała ci się uciszyć. Ej, a może poskaczmy przed stołem i może jakoś wtedy zareaguje. Może specjalnie tak zrobiła, żeby jakoś nas uciszyć czy coś. To chodź. Mamo, mamo, jeśli nas widzisz, to się odezwij, bo zdemolujemy cały dom!
Mamo, mamo, mamo! Tak, wyprujemy wszystkie poduszki z piórami.
I zjemy całą czekoladę!
Tak!
I będziemy hasać i wszystko rozwalać! I odłączymy ci internet, że nie będziesz mogła pracować!
Tak! Tak!
Mamo!
Mama chyba ma prawdę. Nas nie słyszy i nie widzi.
No, bo raczej by zareagowała.
No, chodźmy do mojego pokoju się naradzić.
Okej. No dobra, jesteśmy niewidzialne, więc możemy Imprezować, przeglądać różne rzeczy, których nie powinniśmy zobaczyć, na przykład szukać w szafkach.
No. Tak, szukać po szafkach.
No właśnie. I możemy też oglądać filmy, które są nam zabronione, bo przecież jesteśmy niewidzialne, możemy sobie spokojnie usiąść, a mama nie będzie widziała, że tam jesteśmy.
No. I imprezy, dyskoteki.
Możemy robić... Właśnie! Możemy robić wszystko!
Ej, ale w sumie może i nie możemy, bo mama może słyszeć tą muzykę.
No właśnie.
Chodźmy sprawdzić.
Chodźmy sprawdzić. Weź telefon, puścić muzykę.
Okej, zobaczymy.
Ła, mamo! Jej, mama nie słyszy! Piątka, będziemy robić imprezę do 24! Chodź! I tak nas nie słyszysz, mama, my rozwalimy cały dom muzą! Wow!
Ej, ale my możemy przecież tutaj zrobić muzykę.
Imprezę!
No tak!
No to idziemy! Amelka, oszalałaś? Przecież nie możemy skakać na tej sofie. Mama cię zabije!
Jak niby mama mnie zabić, gdy nawet mama mnie nie widzi?
No w sumie racja. To idę do ciebie. Ale sprężysto.
No.
I co?
Mówiłam ci.
A tak mogę, mamo?
Mogę?
Słyszeć! No, trochę mi się znudziło. To co teraz robimy?
Proponuję szukanie po szafkach.
No okej.
No dobra, chodź. Hania! W garderobie nie ma żadnych prezentów!
Amelka, tu jestem, po co się drzesz?
Przecież i tak mama nic nie słyszy.
No tak, ale uszy mnie bolą od tego twojego darcia. Bo tutaj w gabinecie też nic nie ma. No to poszukajmy na górze.
Okej.
We only wanna make hafla, we don't wanna go war. Only make hafla, we don't wanna go war.
Hania, w łazience też nie ma prezentów!
Tu jestem i przestań się drzeć!
Wyluzuj.
Uj, dobra, zaraz przez ciebie normalnie ogłuchnę. W sypialni też nie ma niczego. Dobra, chodźmy do salonu.
No.
Szukałyśmy chyba wszystkie szafki w domu i nic nie znalazłyśmy.
No nie wiem, gdzie może być. Mama je lody?
I nas nie zawołała? To jest niesprawiedliwe. Ale w sumie jesteśmy niewidzialne, a mama nie da rady nas usłyszeć, więc...
Ale no mama chyba myśli, że my jesteśmy w tym domu.
No właśnie.
Może w swoich pokojach.
No.
O.
O, ciekawe kto.
Mm.
Halo? A, no hej, dobrze, że dzwonisz. Tak, słuchaj, kupiłam te zestawy kreatywne. Tak, kupiłam.
A wy kreatywne?
No, kupiłam te zestawy kreatywne, dużo ich. No bo wiesz, takie różne techniki plastyczne, żeby dziewczyny miały, jak się będą nudzić.
Dużo.
No tak, na razie schowałam.
Czyli jednak coś ma.
Bardzo fajne.
I schowała.
No dzięki, mi poradziłaś dobrze.
Szkoda, że nie powiedziała gdzie.
Musimy szukać, na pewno gdzieś są.
Dobra, szybko, rozdzielmy się. Ja idę tutaj.
A ja na górę.
Okej.
Tak, kupiłam. Kupiłam im wszystkie te rzeczy w Empiku, tak jak mówiłaś. I kupiłam tą usługę Empik Premium. Zapłaciłam 39,90 na rok i mam bezpłatnego kuriera, jak kupię powyżej 40 zł i jeszcze tam jakieś masę, masę zniżek.
Teraz musimy znaleźć te zestawy kreatywne.
No, dokładnie. No to teraz ja pójdę do łazienki, a ty do sypialni.
Tak, a ja do sypialni.
A i co kupiłam? Ojejku, mówię ci, będą zachwycone. Kupiłam takie malowanki piaskiem, takim właściwie błyszczącym brokatem.
Co znalazłaś?
No, znalazłam. Chodź do mojego pokoju.
Hej, no to otworzymy wszystko.
Okej, to otwórz. Ile zestawów.
No, to...
A kupiłam taką pracę, się wykonuje techniką, że wbijasz gwoździki i taką nitką tworzysz przestrzenną taką jakby grafikę.
O, ale fajne. To z takim jeleniem, że wiesz, zakładasz... Chciałam, prosiłam o takie mamę. Patrz, to jest na takiej grubej sklejce. O, no zawieszki, będę mogła sobie to powiesić w pokoju. Oj, ma pobijane takie szpilki czy gwoździe i na tym się trzeba to tak zrobić. Tymi niebieskimi, białymi włóczkami.
No i takie mini cekineczki, które obklejasz i tworzysz taką postać.
Tak. Jeszcze tu mam takie koroniczki.
I wyobraź sobie takie malowanki, a tak jak hinduski na wesela malują sobie na przykład dłonie. Takie specjalne flamastry. Wydrapywankę kupiłam.
I nawet dla Kacperka kupiłam taką specjalną grę ze zwierzątkami, z pudełkami. Te zwierzątka się chowają, można je ustawiać piętrowo. No dużo tam różnych wariantów, ale on nawet jak ma 18 miesięcy, to też się będzie świetnie bawił. Tak, jeszcze im nie dałam. Hania, Amelka, no gdzie wy jesteście? Hania, Amelka!
Mama nas woła?
Przecież chciała, żebyśmy zniknęły, no to sama.
No, dobra, ja idę zobaczyć, co się dzieje i wrócę.
No dobra, to ja też.
No w sumie, no wiesz. Już jesteśmy!
Ale i tak nas nie widzisz, ani nie słyszysz!
Co?
No i znowu nas mama odciąga od tych super zestawów kreatywnych.
No. No, co mieliśmy mieć chyba pod choinką.
Kto was nie widzi? Przecież widzę was. Do posprzątania są tu rzeczy.
To ty nas widzisz i słyszysz?
To ty nas widzisz?
Zapraszam was do roboty. Jakie zestawy kreatywne? Już kompletnie wam się w głowie pomieszało od tego siedzenia w domu. Wyjmijcie zmywanie i włóżcie nowe. Chodź, Kacperku.